Moje sekretne miejsce. Dziś opowiem Wam o moim sekretnym miejscu. Każdy nosi w sobie swoje sekretne miejsce, takie, które jeszcze nie istnieje naprawdę, a jednak już potrafi ogrzać duszę. Dla mnie jest nim chatka pod lasem, cicha, maleńka, pachnąca drewnem, kawą i ziołami suszącymi się pod stropem. Jestem ilustratorką i pisarką, a także rękodzielnikiem. Przede wszystkim jednak jestem introwertykiem. Tworzę obrazy i opowieści dla dzieci. Rysuję, piszę, snuję historie, które wędrują dalej, kiedy ja gaszę lampkę na biurku. Już od roku mieszkam w wynajmowanym pokoju na wsi, daleko od szumu tego świata. Żyję bardzo prosto i ubogo. Pomagam w polu, bo innej pracy tu nie ma. Uczę się codzienności, tej spokojnej, opartej na drobiazgach, ale także trudnej, bo przebywam między ludźmi mającymi inne niż ja podejście do świata i do natury. Mieszkam między osobami, przy których wypada mi milczeć, ponieważ to, co powiem, i tak zostanie wyśmiane. Przestałam mówić o tym, że ścinanie trawnika 2 razy w tygodniu podczas suszy jeszcze bardziej wyjaławia ziemię i że psy powinno się wyprowadzać na spacer na smyczy, a nie puszczać je wolno, by sobie pobiegały po polach, bo mogą nie wrócić, zwłaszcza w czasie żniw. Nie mówiąc już o budach i łańcuchach. Musiałam pewne rzeczy odpuścić, bo i tak nikt nie słuchał osoby, która jest młodsza, więc nic nie wie o życiu. Na domiar złego jakiś czas spędziłam w mieście na studiach, więc teraz się wymądrzam, a wiadomo, że ludzie po studiach są leniwi i nic nie potrafią. Takie panuje tutaj przekonanie. Kiedy jest mi ciężko, w marzeniach wracam do chatki, którą sama odnowię. Oszczędzam każdy grosz. Marzę o opuszczonym małym domku, który gdzieś już na mnie czeka. Ściany będą skrzypieć jak stara melodia, a każdy sęk w drewnie będzie pamiętał moje dłonie. Będzie tam być może trochę ciasno, ale zawsze przytulnie. Ta myśl podtrzymuje mnie na duchu, kiedy wszyscy mądrzejsi dookoła mówią mi, że jestem artystką i intelektualistką, więc nie rozumiem prawdziwego życia i nigdy nie zarobię na dom. Przykre jest to, że mówią to najczęściej osoby, które dom odziedziczyły po rodzicach albo dziadkach.
Ja jednak wierzę, że mi się uda mimo wszystko. W moim domu krzesła zostawię zawsze lekko odsunięte od stołu, jakby ktoś miał zaraz przyjść, usiąść i opowiedzieć o swoich planach i marzeniach. Nie będzie to dom, w którym wszystko będzie ustawione pod linijkę jak w muzeum. Dom, w którym naczynia są zbierane, zanim goście dojedzą ciasto. Na kuchence czajnik będzie gotowy, by zagwizdać do mnie jak wierny przyjaciel, kiedy będę przygotowywać kawę dla gości. Na blacie czekać będą kolorowe kubki, każdy inny, każdy z własną historią. Do nich naleję herbaty albo kawy dla przyjaciela, który tu zawędruje, albo dla kogoś, kto akurat potrzebuje chwili ciszy. Wierzę, że dom, w którym jest miejsce przy stole i odsunięte krzesła, nigdy nie będzie pusty. Zresztą ja nigdy nie czułam się samotna, choć nie mam wsparcia od rodziny, to na mojej drodze pojawiło się wielu wspaniałych ludzi, którzy pokazali mi, że świat wcale nie jest tak wrogim miejscem, jakim niektórzy chcieliby go widzieć. W moim sekretnym miejscu jest też miejsce dla moich zwierząt. Szary kot Nobel zasypiałby na parapecie, zostawiając ślady łapek na szkicowniku, jakby chciał współtworzyć moje ilustracje. Luna, wierna i mądra psinka, biegałaby po ogrodzie, pilnując, by nikt nie zakłócił naszego spokoju. Zawsze pierwsza, by pocieszyć, gdy dzień jest zbyt ciężki. A biała kotka Enola, cicha, prawie niewidzialna, jak duch domu, siedziałaby na najwyższej półce, patrząc niebieskimi oczami, które zawsze widzą więcej niż ja i wydają się dostrzegać jakieś niewidzialne ruchy. Wokół chatki chciałabym stworzyć ogród. Nie taki perfekcyjny, równy i wyplewiony z ostatniej stokrotki, ale żywy, dziki i współpracujący z naturą. Posadzę warzywa, tak by jedne wspierały drugie. Już kiedyś próbowałam i widziałam, jak bez żadnych oprysków wszystko rosło zdrowo. Natura ma swoje tajemnice, które potrafi zdradzić tym, którzy chcą słuchać. Przy domku zawisną kolorowe budki dla ptaków i dla jeży, pomalowane moją ręką, jak bajkowe domki skrzatów. A obok rozciągnie się łąka dla pszczół, które nie znajdują pożywienia na sterylnych trawnikach. Pod płotem posadzę malwy, słoneczniki, wrotycz i nawłoć. Przed nimi zioła, które będę suszyć jesienią. Uwielbiam zapach szałwi i rozmarynu. W każdym słonecznym miejscu będzie rosła lawenda, a jeśli uda mi się odpowiednio zadbać o grunt, może nawet posadzę wrzosy.
Moje sekretne miejsce będzie odbiciem mojego charakteru. Trochę baśniowe, trochę melancholijne, zawsze blisko natury i daleko od wrzasku świata i neonowych świateł. To przestrzeń, w której każda kreska w szkicowniku, każdy liść przy drodze i każdy dźwięk wiatru znajduje swoje miejsce w jakiejś opowieści. Mam nadzieję, że te moje wszystkie marzenia będą jak nasiona. Ukryte w ziemi, poczekają cierpliwie, aż przyjdzie czas, by zakiełkować. Robię, co mogę i pracuję tam, gdzie tylko znajdę pracę. Oszczędzam, na czym się tylko da. Nie potrzeba mi wiele. Ale mimo wszystko moje marzenie o własnym kącie jest wciąż odległe. Może moje sekretne miejsce stoi gdzieś na skraju lasu i czeka na mnie, tak jak ja czekam na nie. Istnieje w moim sercu, w opowieściach, w każdym obrazie, który rysuję. Może czeka, aż będzie mnie stać na własny kąt. Czeka, aż je odnajdę. Wierzę, że kiedyś naprawdę otworzę drzwi tego domu pachnącego zielenią i drewnem. Może i ty masz swoje sekretne miejsce. Jeśli tak, napisz mi o nim i dbaj o nie, bo być może to ono wzywa cię tam, gdzie naprawdę powinieneś być.